Cześć! Dzisiaj jest pierwszy ciepły czwartek, więc stwierdziłam, że wyjdę z Tobą na zewnątrz, żeby tutaj opowiedzieć Ci o tym, jak straciłam wzrok i opowiem Ci o wszystkich moich emocjach, jakie wtedy mnie spotkały. Zapraszam. Na początku chciałabym Ci zaznaczyć, że moje stracenie wzroku to nie był wypadek, a raczej własny wybór. Wybrałam się na moje urodziny z bratem do takiego miejsca jak Niewidzialna Wystawa. Jest to miejsce, w którym kompletnie jest zgaszone światło i chodzi o to, żeby pokazać Ci, jak funkcjonuje osoba niewidoma. Zaczęło się to tak, że pojechaliśmy do tego miejsca, weszliśmy na rejestrację. Pani w rejestracji opisała nam mniej więcej, jak to wygląda i wchodzi się z grupą sześciu osób, ty plus sześć osób, do pomieszczenia. Pierwsze pomieszczenie wygląda tak, że nic tam nie ma. Po prostu zamykają się drzwi, więc ty automatycznie zaczynasz coraz mniej widzieć i w pewnym momencie nastaje całkowity mrok. I tutaj zaczęły się pierwsze moje obawy, ponieważ tracąc wzrok, ja zaczęłam również tracić równowagę, zaczęłam tracić tak, taką strefę komfortu, bo czułam się, czułam się po prostu źle z tym wszystkim. Nie mogłam, nie mogłam się skupić, zaczęły mi się trząść ręce, nogi, zaczęło mi się robić gorąco. I, i w tym momencie, powiem szczerze, po kilku minutach chciałam stamtąd uciekać. Trzymałam się ciągle ściany kurczowo, bo, bo miałam wrażenie po prostu, że jestem w takiej, w takim pomieszczeniu, takiej, takiej przestrzeni, że po prostu nie wiem, co dalej ze sobą zrobić. I na początku zaczyna się poznawać tych ludzi, bo zaczynamy z nimi rozmawiać, każdy zaczyna się uspokajać nawzajem i każdy jest zestresowany, to czuć w powietrzu. Po jakimś czasie przychodzi przewodnik, który jest niewidomy bądź traci wzrok i to jest jego środowisko naturalne, więc my zaczynamy łapać taką pewność tego, że nic nam się nie stanie. On nas zaczyna uspokajać, zaczynamy się poznawać. W tej sali jakby co jest, jest światło, o którym wie przewodnik, jednak nikt tego światła nie zapala. Nie możemy mieć ze sobą ani żadnej lampki, ani nie możemy mieć telefonu, niczym po prostu nie możemy sobie świecić. Chodzimy z jedną ręką na brzuchu, osłaniamy się drugą przed sobą, żeby, żeby dotykać przedmioty, które, które są blisko nas. Nie opowiem Wam dokładnie, co, jakie tam są pomieszczenia, co tam się znajduje, jednak jest to coś, co spotykamy na co dzień, coś, co znamy na co dzień i coś, co tak naprawdę nie powinno nas dziwić, jednak wszystko zaczyna nas po prostu zaskakiwać. Każdy, każdy przedmiot, każde urządzenie, wszystko jest dla nas niesamowite. I po jakimś czasie moja niepewność zaczęła mnie opuszczać, zaczęłam się robić spokojna i po, po tym spokoju zaczyna wchodzić taka ciekawość całego świata.
Dotyka się wszystkich rzeczy. W tym momencie zaczynają wyostrzać nam się wszystkie zmysły, które mamy, czyli dotyk, węch, słuch. Wszystko po prostu zaczynamy czuć zdecydowanie silniej i to jest niesamowite, bo my poznajemy, zwracamy uwagę wtedy na inne, na inne bodźce, które nas dotykają. Wchodząc do, do tych sal, nie możemy trzymać nikogo za rękę, mimo że tam był mój brat, ja nie miałam z nim praktycznie kontaktu, mogliśmy do siebie mówić. Co chwilę podchodzi do nas przewodnik, pyta, jak się czujemy, co chwilę jest kontrola, czy wszyscy są, przewodnik pyta nas. Więc, więc naprawdę jest taki pełny spokój y, po jakimś czasie. Trzeba po prostu się chwilę oswoić. I ja w pewnym momencie miałam wrażenie, że zaczyna się zapalać światło i zaczynam wszystko widzieć. Mój umysł zaczął generować, generować wszystkie przedmioty, yy, układ tych przedmiotów, więc wszystko śmiało widziałam i, i nawet jak przewodnik mnie zapytał, co to jest za przedmiot i jaki ma kolor, to ja byłam w stanie mu odpowiedzieć. Jestem pewna, że to był, to była jakaś część, nie, nie wiedziałabym wszystkich kolorów, jednak, jednak naprawdę zdecydowaną większość byłam w stanie rozpoznać i to było niesamowite, bo, bo właśnie zaczynamy zwracać uwagę na większe szczegóły, yy, większą uwagę na szczegóły i, i w tym momencie zaczęłam myśleć też o ludziach, którzy mnie otaczają, o tym, że nie zwracamy uwagi na to, co, co tak naprawdę nas otacza i co tak naprawdę jest blisko nas, a powinniśmy na to zwracać uwagę, bo to jest nasze środowisko i to jest coś, z czym my mamy na co dzień y, styczność. Więc to było naprawdę niesamowite przeżycie. To było półtorej godziny bez, bez wzroku i zaczyna się do tego przyzwyczajać, jednak, jednak masz takie poczucie, że, że jednak będziesz widział za jakiś czas, że za jakiś czas to się skończy, wyjdziesz i zobaczysz światło, zobaczysz na nowo te przedmioty. I to jest ten komfort. Jednak nie jestem w stanie sobie wyobrazić, co czują osoby, które nagle tracą wzrok, ponieważ ja byłam na to przygotowana, że przez półtorej godziny nic nie będę widzieć, a czasem jest tak, że ktoś traci wzrok i już nigdy go nie odzyska, więc, więc zaczynają chodzić różne myśli po głowie i zaczyna nam się jeszcze bardziej otwierać umysł, bo, bo zaczynamy to doceniać, że, że mamy zmysły. Ja wcześniej na to nie zwracałam takiej uwagi, jednak wiedziałam, że dotyk jest dla mnie bardzo ważny i, i zdecydowanie bardziej wolałabym czuć przedmioty niż, niż na nie patrzeć. Ale to, jak się traci wzrok, to jest, to jest coś nie do opisania. Więc każdemu polecam taką wystawę. Nie będę wam więcej o tym opowiadać, bo, bo szkoda, żebym wam spoilerowała to wszystko, ale naprawdę jest warto. Spróbuj nawet w domu zawiązać sobie oczy. Tutaj będziesz miał ten komfort, że wiesz, jak twój dom wygląda, będzie ci się łatwiej w tym wszystkim poruszać. Jednak ja weszłam do pomieszczenia, które, którego kompletnie nie znałam i, i musiałam je na nowo poznać, a nawet nie na nowo, tylko od początku.
I przedmioty, które, które tam były, naprawdę, naprawdę zaczynasz widzieć i czuć to wszystko, jak to, jak to ciebie otacza. Najróżniejsze myśli wtedy przychodzą, skupiasz się na sobie, na tym, co masz w sercu, nie tylko na tym, żeby podotykać i poznać, ale zaczyna się taka, taka mentalna walka ze sobą, że, że warto jest doceniać to, co mamy. Kiedy wyszłam już z tej wystawy, porozmawiałam sobie z przewodnikiem, który był niesamowitym człowiekiem, tak swoją drogą. Naprawdę, naprawdę ten człowiek, który mnie oprowadzał, jest, jest, jest godny polecenia. Mam nadzieję, że na niego traficie, chociaż nie wiem, jacy są inni, y, inni tam pracownicy, jednak, jednak jestem szczęśliwa, że trafiłam na tą osobę, na tę osobę. I, i moje odczucia, jakie były po samym y, tym wyjściu, to zderzenie z rzeczywistością, z tą, którą przed chwilą widziałam, a tą, którą widzę teraz. I to jest naprawdę całkowicie coś innego, co zobaczycie po takiej wystawie, bo nagle wszystkie kolory zaczynają wyglądać inaczej, przedmioty zaczynają wyglądać inaczej i zaczynasz się skupiać na tym, co ciebie otacza. Wchodząc do metra, ja byłam zdziwiona tym, jak to wszystko wygląda. Zaczynam zwracać uwagę na szczegóły, zaczynam zwracać uwagę na, na ludzi, na ich zachowanie. I, i naprawdę to, że tam byłam, dało mi bardzo dużo y, dla mojego umysłu i dla mojego serca. Więc polecam Wam serdecznie coś takiego. I, i zaczynacie doceniać, więc, więc żeby coś doceniać, naprawdę jest warto tam pójść. Dziękuję Ci serdecznie, mam nadzieję, że odcinek Ci się podobał, że będziesz go łapkował, komentował, co Ty myślisz o tym, jakie zmysły są dla Ciebie najważniejsze. Bo ja do tej pory myślałam, że dotyk jest ważny i naprawdę on jest ważny dla mnie. Jednak, jednak to, co ja teraz widzę, to jest niesamowite. Właśnie jeszcze przyjeżdżając do Wrocławia, przechodząc po moim osiedlu, na którym jestem na co dzień, ono wyglądało dla mnie całkowicie inaczej. Ja musiałam jeszcze raz się po nim przejść, jeszcze raz je poznać i naprawdę to jest coś niesamowitego. Jeszcze zaczęłam zwracać na to uwagę, że nie do końca jest ważne to, jak wyglądamy, że zaczęłam myśleć o tym, że ludzie, którzy są niewidomi, a nas poznają, mają tę przewagę, że poznają nasze serca i nasze umysły, a nie nasz wygląd. Więc y, dało to też do myślenia, że nie patrzmy od razu na wygląd, chociaż wiem, że osoby widome po prostu to mają, że, że patrzą na wygląd, no bo to jest pierwsze, co poznajemy. Ale, ale skupmy się przede wszystkim na tym, co druga osoba ma w sercu. Jeszcze raz dziękuję za to, że mnie oglądałeś. Łapkuj, komentuj i subskrybuj, żeby nie uciekł Ci żaden mój odcinek, a mam na nie, na kolejne odcinki wiele pomysłów. Dzięki serdeczne, pozdrawiam, cześć!